Takiego znaleziska nikt się nie spodziewał. Doskonale zachowany i wyposażony bunkier z okresu zimnej wojny odnaleziono podczas rewitalizacji rynku w Brzesku.
Jest doskonale zachowany, jest mnóstwo drewna w środku, widać, że no właściwie uszczerbek czasu, czy też czas właściwie żadnego uszczerbku nie spowodował.
Kable, liczniki i aparatura telekomunikacyjna. Wszędzie rosyjskie napisy.
Służył do wzmacniania sygnału kablowego połączenia między wojskami Układu Warszawskiego, między Moskwą a Berlinem.
Prawdopodobnie także do podsłuchiwania rozmów, zwłaszcza tych międzynarodowych. Bunkier liczy kilkanaście metrów kwadratowych. Oprócz aparatury jest tu także pomieszczenie socjalne.
Gdzie ewentualna obsługa, która tym miałaby się, powiedzmy, zajmować w określonych warunkach, żeby miała możliwości tam do, do pracy.
Wejście do bunkra było schowane w tej beczce.
Niewiele osób o tym wiedziało, tak? Jest to niespodzianka dla wszystkich, począwszy od wykonawcy, skończywszy na, na urzędnikach.
Choć o istnieniu takich bunkrów wiedzą historycy.
Ta kapsuła odkryta na rynku w Brzesku jest mniejsza niż ta, którą ja oglądałem i do której też wchodziłem, a była na trasie obwodnicy wojnickiej. Z tym, że tamta kapsuła została wydobyta, pocięta i wywieziona na złom.
Władze Brzeska nie chcą, by podobnie zakończyła się historia odkrytego bunkra.
Mimo że nie przejawia zbyt wielkich walorów historycznych to znalezisko, ale sądzimy, że jest warte utrwalenia w pamięci potomnych, jak wyglądał ten dla nas ciemny okres w historii Polski.
Teraz ma być atrakcją turystyczną.